Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został BetCris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w BetCris. Witam dnia 7 grudnia na kanale i mamy tutaj oczywiście kalendarz adwentowy w BetCris. Kolejny dzień. Dzisiaj mamy taki konkurs na Facebooku będzie. Wystarczy śledzić właśnie BetCris na Facebooku i będziecie mogli brać udział w konkursie od BetCrisa i będzie free bet do wygrania. No, zobaczymy, kto wygra, ale ja zachęcam do właśnie wzięcia udziału na Facebooku w konkursie od BetCris. A jeżeli ktoś nie ma konta, a chce wziąć udział w BetCrisie, łatwo może założyć konto. Link do rejestracji będzie w komentarzu pod filmem. A jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie pod filmami, zawsze odpowiem. Tyle na dzisiaj z adwentowego kalendarza. A teraz przejdźmy do typów. Tak właśnie wreszcie przerwaliśmy progresję, czyli kupon okazał się wygrany, wszędzie karteczki padły, Udinese, jak wspomniałem, kto zagrał bezpiecznie, ten zagrał, padły 3 żółte kartki dla Udinese, no i w meczu Arsenalu z Evertonem również 4 kartki żółte były, także super. Próg piąty zrobiony, lecimy progresja numer 2, znowu zaczynamy od progu pierwszego za 20 zł, co wybrałem na dzisiaj. Oczywiście też proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga się rozwijać kanałowi. A wybrałem dzisiaj mecze Ligi Mistrzów, eliminacji i tak, pierwsze spotkanie jakie wybrałem, mamy tutaj Milan, Liverpool i ja myślę, że jednak to będzie wyrównane spotkanie i jednak będą kartki, chociaż w pierwszym meczu nie było kartek, były bodajże 2 lub 3, ale ja liczę, że tutaj będą 4. No Milan musi wygrać, a czy Liverpool odpuści naprawdę? No sądzę, że nie. Sądzę, że Liverpool będzie chciał pokazać klasę i grać jak równy z równym z Milanem. Oczywiście myślę, że Milan będzie musiał całe serducho włożyć w to spotkanie i wygrać to, a Liverpool wiadomo wpuści pewnie rezerwowy skład, a jeżeli rezerwowy skład, no to będą raczej tak wiadomo mylić się, chcieć się pokazać Kloppowi i zatrzymywać ataki Milanu, a wiadomo Milan bardzo dobrze atakuje i no, będą faulować, a jeżeli Liverpool będzie faulował i zdobędzie z jedną, może dwie kartki, a Milan dwie na pewno zdobędzie, to jest jednak Liga Włoska, to zdobywa dużo żółtych kartek i myślę, że w takim meczu Tak naprawdę o 6 punktów, tak jakby dla Milanu. No, jeżeli tu wygrają i w drugim meczu na przykład padnie remis, to wyjdą z grupy z Ligi Mistrzów. Także no coś niesamowitego jeszcze się dla Milanu może wydarzyć. Następne spotkanie Real Interem i to myślę będzie mecz przyjaźni. Obie ekipy pewne wyjścia z grupy, no tak naprawdę tylko o pierwsze miejsce mogą grać, ale czy im będzie się chciało? Myślę, że nie. W lidze mają bardziej kłopoty, w lidze własnych krajów. Ja tu typuję poniżej 9,5 rożnych. No Inter musi w lidze włoskiej nadrabiać, a Real no musi u siebie w lidze także utrzymywać zaliczkę punktową. Także no nie czuję tutaj 10 rożnych. W pierwszym meczu było 9, oczywiście wtedy jeszcze nie wiadomo było, czy wyjdą z grupy. Real z Sheriffem co zrobił, no coś nieprawdopodobnego, żeby tam stracił punkty. No myślę, że 10 rożnych tu nie będzie. Inter nie zadowala, nie zachwyca w rożnych, mało nabija rożnych ogólnie w lidze włoskiej, a tu myślę, że nie wyjdą jak o życie grać tutaj z Realem, no bo po co się męczyć. Myślę, że będzie niski wynik, niskie rożne, niskie kartki, co to tylko może być, no jakiś mecz 1-1, coś takiego, no nic więcej tutaj nie widzę, abym się nie zdziwił, jak będzie 0-0. Tak typuję na poniżej 9,5 rogali. Takie są moje predykcje na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia, zieloności i elo!